Cześć! Witam Was serdecznie na kanale Wędkuję w Polsce. Z tej strony Łukasz. Spotykamy się dziś w nietypowej scenerii, bo jesteśmy u mnie w domu. Byłem wczoraj na rybach, połowiłem sobie troszkę, więc nasyciłem się wędkarstwem, a dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was materiał. Myślę, że ważny materiał. Pogoda jest jaka jest, więc opowiem Wam o tym, jak się ubrać, żeby nie zmarznąć, jakie są zasady podczas ubierania się zimą. Oprócz tego przetestujemy moje nowe zakupy. To jest kombinezon IMAXa thermu suit oraz rękawiczki, gumaki, czapkę, kominy oraz inne akcesoria, które pozwolą nam przetrwać nad wodą, nie zmarznąć i cieszyć się z naszego ukochanego hobby. Zapraszam Was do oglądania, a Wy zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i bawcie się dobrze. Na wstępie trzeba zaznaczyć jedną najważniejszą rzecz, że żadne ubranie, nawet najdroższe, nie grzeje. Ale za to robi to doskonale nasze ciało. A rolą ubrań, rolą akcesoriów jest to, żeby to ciepło utrzymać, żeby to ciepło nie wychodziło, nie uchodziło z nas.
A żeby to było możliwe, warstwa docieplająca musi idealnie współpracować z bielizną termoaktywną oraz warstwą zewnętrzną. A więc wyróżniamy trzy warstwy ubierania się na zimę.
Wyjaśnię Wam teraz, jakie zadanie mają poszczególne warstwy. Pierwszą z tych warstw jest bielizna termoaktywna. Bielizna termoaktywna wygląda różnie, w zależności od firm. Wykonana głównie z poliestru. Zadaniem tej bielizny jest odprowadzenie wilgoci, którą wytworzy nasz organizm w postaci potu na zewnątrz. Ten rodzaj bielizny nie musi być ciepły. Ważne jest, żeby odprowadzała pot na zewnątrz. Taka bielizna nadaje się nie tylko do wędkarstwa, nadaje się również do wszystkich sportów, biegania, wędrówek górskich, do narciarstwa jak najbardziej.
Ważne w bieliźnie termoaktywnej jest to, żebyśmy mieli dobrany dobry rozmiar, żeby nie była ona za duża, ani nie była za mała. Musi dobrze przylegać do ciała, wtedy będzie spełniać swoje zadanie. Co do pielęgnacji takiej bielizny, nie ma ona szczególnych wymagań. Ważne, żebyśmy przestrzegali temperatury prania, która jest na metce, oraz używali lekkich środków pielących. Ja akurat używam bielizny termoaktywnej z Lidla. Nie jest zła. Jest to rozmiar L. Ja mam 180 cm wzrostu, 90 kg wagi. Dodatkową zaletą tej bielizny z Lidla jest to, że posiada komin oraz wbudowany kaptur.
Druga warstwa jest to docieplenie. Składa się ono głównie z dobrej bluzy polarowej, która dobrze odprowadza wilgoć na zewnątrz.
Ta warstwa nie musi być używana przez cały czas. Używamy ją naprawdę w niskich temperaturach. Pozwala nam docieplić ubiór zewnętrzny i dzięki temu więcej ciepła kumuluje się w środku w nas. Ta warstwa druga to może być bluza polarowa, bluza z kapturem dobrej jakości. Ja akurat używam bluzy High-Techa. Jest to bluza polarowa, ma około 300 gram. Dobrej jakości jest. Jak za kwotę około 70 zł, to myślę, że nic lepszego nie dostaniecie. Dodatkowo jeszcze w temperatury typowo jesienne ja używam tej bluzy jako typowo warstwy wierzchniej, bo byłoby za ciepło w kombinezonie. Oraz na koniec trzecia warstwa, jest to warstwa wierzchnia. Ja akurat w tym roku zakupiłem kombinezon IMAXa. Jest to najtańsza wersja kombinezonu, kosztuje około 400 zł. Jest to taki oto kombinezonik. Miałem go już 2-3 razy na rybach. Naprawdę za te pieniądze bardzo się sprawdza. Przetestujemy jeszcze jego odporność na wodę. Zobaczymy, jak poradzi sobie z bieżącym strumieniem wody z kranu. Pokażę Wam to na żywo, jak to działa. Ważna sprawa odnośnie używania kombinezonu jest to, że są to dość ciepłe produkty. Ten produkt akurat IMAXa myślę, że nadaje się do temperatur tylko i wyłącznie poniżej 10 stopni. Jest on bardzo ciepły, ma dobre ocieplenie polarowe. Testowałem go już 3 razy na rybach. W temperaturze około 5 stopni, gdzie było wietrznie i koło zera. Naprawdę daje radę. Często byłem rozpięty, bo było mi w nim za gorąco, więc Podczas zakupu tego kombinezonu bierzcie pod uwagę to, że to nie jest kombinezon na jesień, tylko jest to kombinezon typowo na zimę. Jeżeli chcecie łowić w temperaturach około 10 stopni i więcej jesiennie, ten kombinezon nie zda egzaminu. Będzie go trzeba pewnie zamienić na jakiejś dobrej jakości softshella. Wtedy wykorzystujemy naszą warstwę docieplającą, polarek. Jeżeli to nie wystarczy, będzie padać, zakładamy do tego softshella i mamy zestaw gotowy na jesień. Nie musimy wydawać więcej kasy, wystarczy do tego dobry softshell, który ochroni nas przed wiatrem, ochroni nas przed deszczem i możemy komfortowo łowić. Jeżeli jest nam za ciepło, ściągamy softshellka i łowimy sobie fajnie w polarze.
Do tego na sam koniec dochodzą akcesoria w postaci kominiarek, w postaci komina, gdy jest cieplej, rękawiczek. Tu są zwykłe rękawiczki z AliExpress, tu są rękawiczki Mikado neoprenowe oraz bardzo ważna rzecz to jest czapka, ponieważ większość ciepła z naszego organizmu wydostaje się głową. Na sam koniec ważne jest dobre obuwie.
Ja używam lekkich kaloszy z pianki Ewa. Są naprawdę bardzo fajne. Przy temperaturach rzędu około 10 stopni można w nich chodzić bez wkładki. Przy temperaturze takiej, jaką mamy teraz, czyli około 5 do 0, są wkładki takiego typu, filcowe. Te akurat gumaki są firmy Mikado, kosztowały około 70 zł. To jest ich już drugi sezon teraz. Naprawdę gorąco polecam. Jak za takie pieniążki to nic lepszego nie dostaniemy, które ochroni nasze nogi.
Z akcesoriów, które używam, gdy nie jest tak zimno, jest to chusta firmy Savage Gear. Nie jest to drogi produkt, <laughs> bodajże kosztowała tylko 20 zł. Jest to dość cienki materiał, więc nadaje się jak najbardziej na lato, wiosnę i jesień lub na ciepłe temperatury zimy.
Pokażę Wam, jak ta kominiareczka wygląda. Ma taki sam wzór czaszki na jednej i na drugiej stronie.
Teraz w czasach koronawirusa jest bardzo pomocna. Zamiast jakichś maseczek możemy ją sobie nosić przez cały czas. No wygląda naprawdę, naprawdę fajnie, ciekawie, designersko. Można ją sobie założyć bardziej na głowę i wtedy nosić czapeczkę z daszkiem. Jest rozciągliwa. Jak najbardziej za te pieniążki gorąco Wam polecam. Jest to mój nowy zakup na ten rok. Jest to kominiarka od Savage Geara. Jedno co można zobaczyć, jakość tego materiału jest o wiele lepsza. Tu jest porównanie. Jest on cieplejszy, jest on lepszej jakości, ale minus tego jest, że jest to po prostu namalowany druk. Zobaczcie. Myślę, że po paru praniach może być problem z tym, powiedzmy, bo po prostu rozciąga się nadruk. Można używać jej nawet pod czapkę. Gdy jest bardzo zimno, nie chcemy zmarznąć na twarzy, ubieramy sobie kominiareczkę, na to ubieramy czapkę i mamy naprawdę bardzo fajny komfort termiczny. Cena tej kominiarki jest już dużo większa niż cena tego komina. Kosztowała około 60 zł. Kolejną rzeczą, którą używam, to jest nowy zakup. Jest to czapka firmy Graff. Jest ona bardzo fajnej jakości. Tu jest wyścielona fajnym polarkiem. Tutaj ma fajne, ciepłe nauszniki. Tutaj ma bardzo fajne, ciepłe nauszniki. Jest to bardzo fajna czapeczka. Jestem z niej bardzo zadowolony. Jest ciepła, miła w dotyku i dość ciekawie, typowo wędkarsko wygląda. Koszt tej czapki na Allegro to jest około 60 zł. Pamiętajcie o rozmiarach. Tutaj u mnie jest to rozmiar 58-62 i jest to czapka, którą wymieniałem, bo wcześniej miałem rozmiar 54-58 i była ona przyciasna. Mimo że ta czapka posiada tutaj regulację. Więc ogólnie dla dorosłych facetów polecam rozmiar 58-62. Przejdźmy teraz do ostatniej pozycji ubioru zimowego. Są nią rękawiczki. Gdy nie mamy rękawiczek, bardzo mocno mamy uczucie chłodu, które idzie od rąk. Dodatkowo często moczymy ręce w wodzie podczas częstszego lub rzadszego wypuszczania ryb do wody.
Więc rękawiczki są jak najbardziej niezbędne. Ja używam dwóch modeli. Tak jak Wam wcześniej pokazywałem, te z AliExpress. To są typowe rękawiczki rowerowe. One są wiatroodporne, ale niestety mają zerową odporność na wodę. Jak najbardziej dają radę jako moje drugie rękawiczki. Są całkiem, całkiem fajne. Sezon przetrzymały, troszkę tutaj gumki się odczepiają pomału, ale jak za taką kasę to są całkiem, całkiem. No i teraz już droższy zakup. Rękawiczki neoprenowe firmy Mikado ze ściąganymi palcami, trzema palcami, ze wzmocnieniami wewnątrz dłoni. Rękawiczki mają ściągane trzy palce. To jest 1, 2, 3, więc nie będą przeszkadzać w zakładaniu przynęt itp. Rękawiczki są w rozmiarze XL. Ja nie mam jakichś szczególnie wielkich dłoni, a musiałem je wymieniać, bo wcześniej miałem eleczkę, która była ciasna. Tu są fajne rzepy do regulacji. Wrażenie robią bardzo dobre, bardzo fajnie wyglądają. Są bardzo dobrze wykonane. Są cieplutkie. Miałem je już kilka razy na rybach. To tak działa. Tak. I możemy sobie funkcjonować. Szczególnie tutaj do zarzutu. Ale co Wam powiem? Wiatroszczelność mają na pewno. Ciepło dają na pewno. No jedyny problem jest, który zauważyłem już nad wodą, że nie są wodoodporne całkowicie. Zrobimy jeszcze mały test. Zobaczymy, ile wody są w stanie przyjąć i z której strony przemakają, czy tędy, czy tędy bardziej. Pójdziemy do zlewu i zrobimy test na żywo. No jesteśmy. Zrobimy tutaj teścik, jak się będą zachowywać te rękawiczki nad wodą. Najpierw może zewnętrzna część, później wewnętrzna. To jedziemy z tematem.
Powiem Wam, że jest nieźle. Tutaj, gdzie lałem tą wodę, w 100% trzymają. Jeden problem jest, że przeciekają na szwach. Zobaczymy teraz od środka. Powiem Wam, że test przeszły średnio. Mam mokre dłonie troszeczkę, nie całkiem. Lejąc tutaj wodę na tą część tych rękawiczek, jak najbardziej dawały radę. Problemem jest to, że czuć, że przeciekają na szwach. Więc wychodzi na to, że szwy nie są klejone. Tak jak myślałem, wychodzi na to, że szwy nie są klejone. Dając tutaj warstwę uszczelnienia, byłyby na pewno o wiele, wiele bardziej wodoodporne. Odporność na wodę mogę ocenić ich na jakieś 30-40%. Jakiś deszczyk, jakieś takie warunki atmosferyczne lekkie dadzą radę, ale o wkładaniu rąk do wody trzeba zapomnieć, bo tego nie wytrzymają. <clears throat> Od wewnątrz jest tak samo z wodoodpornością. Chwilkę trzymają pod wodą, ale już dosłownie po 2-3 sekundach przemakają. Nie ma jakiejś tragedii, nie są całe zalane, ale czuć lekko tą wilgoć już w środku w nich. Może wy znacie jakieś modele rękawiczek neoprenowych albo innego rodzaju rękawiczek, które są całkowicie wodoodporne. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Może komuś się to przyda. Przejdźmy teraz do ostatniej części filmu. Pokażę Wam, jak wygląda ten kombinezon, jak leży. Pokażę Wam jego funkcjonalność. Do tego myślę, że zrobimy test wodoodporności, taki sam jak z rękawiczkami. To przebieramy się. O, są. Zacznijmy najpierw od spodni. Fajna sprawa, spodnie są bardzo wysokie, zobaczcie. Tu fajnie będzie nam chronić plecy. Czy się schylimy na łodzi, czy będziemy... Jak będziemy łowić na łodzi, nie ma problemu, nie będzie nam tu nic podwiewać, plecy są chronione. Oprócz tego mamy dwie kieszenie z przodu. Fajna sprawa, widać, kieszenie są gumowane. Tutaj normalnie jest guma. Myślę, że to daje dużą wodoodporność. Oprócz tego dwie kieszonki jeszcze, żeby sobie schować rączki, jak jest zimno.
Tutaj jest zameczek, nie jest on gumowany, nie jest on wodoodporny, ale dzięki temu mamy dwa takie mankiety, które zapinamy i trzymają nam ciepło, chronią przed wiatrem, chronią przed wodą. Rozpinany jest tutaj, więc jak najbardziej można je szybko ubrać. Mają fajne szelki, zapinane tutaj. Są dość grube, ale nie krępują ruchów. Bardzo fajnie, bardzo fajnie grzeją. Są cieplutkie.
Fajna sprawa, mają rozpinane nogawki. Możemy sobie ubrać na gumaka.
Ja mam rozmiar L-eczkę. Tutaj jeszcze na długość myślę, że dla wyższej osoby już nie bardzo by się nadały. Ja mam 1,80 m wzrostu, 90 kg wagi, ale jak ktoś troszkę więcej waży jeszcze, to tutaj jest trochę jeszcze miejsca, więc myślę do 100, 105, 10 kg wagi dałyby radę.
Kurteczka też jest w rozmiarze L. Fajna sprawa, że jest wyścielona polareczkiem od środka, cieplutkim. Mega sprawa, że ma bardzo wysoką stójkę. Zaraz ubiorę, pokażę Wam, jak to wygląda. Kaptur jest też wyścielony polarem, oprócz tego ma jeszcze daszek, oprócz tego ma jeszcze rzepy oraz ściągacze. Jedna wewnętrzna kieszeń na jakieś dokumenty i ściągacze tutaj po bokach. Ubieramy.
Tak samo jak w spodniach zamek nie jest gumowany, wodoodporność i wiatroszczelność dają mu te dwie części materiału. Co do kurteczki. Dwie fajne kieszonki, żeby sobie schować ręce. Oprócz tego dwie kieszenie tutaj. Kieszenie te są również gumowane, więc odporne na wodę. I jedna kieszeń tutaj. Oprócz tego fajne mankiety, żeby nam nie podwiewało w rączkach. Regulowane tutaj na rączki też. No i co Wam mówiłem,
fajna sprawa ta wysoka stójka. Zobaczcie, jak to super wygląda i będzie naprawdę fajnie chronić przed wiatrem. Zobaczcie, jak wysoko, fajnie.
Oprócz tego, jak są ciężkie warunki, mamy kaptur,
który tutaj zapinamy. I jesteśmy teraz naprawdę fajnie przygotowani na ciężkie warunki atmosferyczne.
To jest najtańszy kombinezon IMAXa za cenę około 400 zł. Niestety w tych kombinezonach producent nie podaje odporności na wodę oraz oddychalności. Odnośnie wodoodporności podaje, że jest całkowicie wodoodporny. Odnośnie wiatroszczelności nie wiadomo, odnośnie oddychalności też nie. A odnośnie wody, odporności na nią sprawdzimy zaraz.
Tak jak obiecałem, sprawdzimy wodoodporność kombinezonu pod bieżącą wodą. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał. To jedziemy z tematem. O, powiem Wam, że jest super. Zobaczcie. Woda całkowicie po nim spływa. Zobaczcie, woda całkowicie po nim spływa. Ta warstwa hydrofobowa jest jak najbardziej prawdziwa i daje radę. Zupełnie, zupełnie nie czuć tej wody, zupełnie nie przemaka. Ciekawe, jak długo i ile godzin dałoby to radę, ale myślę, że ten test jest zdany. Daje radę jak najbardziej. No test odnośnie wodoodporności myślę, że jest jak najbardziej zdany. Fajnie woda spływa po materiale, materiał jej w ogóle nie przejmuje.
Film dobiegł końca. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Jeżeli się podobało, pamiętajcie o zostawieniu łapkę w górę oraz dania subskrypcję. Będzie to dla mnie motywacja, żeby robić więcej filmów o tematyce wędkarskiej. Będzie to znak, że Wam się podoba. Dobra kochani, to do zobaczenia w kolejnym filmie już z nad wody. Hej!